Partnerem odcinka jest serwis nieruchomości w Kambodży.pl. Twój zaufany partner w Kambodży od 2009 roku. Pomagamy Polakom w zakupie nieruchomości, realizacji projektów deweloperskich, obsłudze prawnej, zakładaniu i prowadzeniu firm, otwieraniu kont bankowych, wizach, pozwoleniach na pracę, anonimowym transferze środków oraz wymianie krypto. Sprawdź www.nieruchomościwkambodży.pl.
Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy piękny, słoneczny poranek, jak zresztą kilka ostatnich dni takich łaskawych dosyć jest pogodowo. Ja w tym momencie wymykam się tak błyskawicznie kupić jajka, bo się nam były, wybyły i skończyły po prostu. Jedzie mały rajdowiec. Potrzebuję na śniadanie, które przygotowuję właśnie dla siebie i dla Asi. No ale o to śniadaniu będzie za chwilę, o jajkach będzie za chwilę i o wszystkim innym też za chwilę. Zapraszam serdecznie do oglądania. A ja jadę. Jajka ze straganu takiego wyspecjalizowanego w tejże wąskiej dziedzinie handlu, czyli mają tylko jajka po prostu. I że to jakoś się komuś opłaca. To nie sądzę, żeby to były własne jajka. No, kupowane są tak, chociaż może są, może ktoś ma rzeczywiście swoje. W każdym razie pod nosem mam, pod domem, więc kupuję tutaj. Czekam teraz na resztę. Pan poszedł, próbuję rozmienić gdzieś. No niebagatelnie pieniądze do wydania. 10 zł dałem, 15 jajek kupionych. To jest jakieś 5,5, 7, 8, 200, no jakieś złoty 50 dla mnie. Nie ma. A tu pan się od jakiegoś czasu rozstawia z plastikami. On nie tylko plastiki, szklanki ma. A tych szklanek to ja mam dość. Krzyku, krzyku, coś sprzedaje. Nasze dzisiejsze śniadanie. <clears throat> Kiełbasa, pomidor, bakłażan. Do tego już ugotowana, chłodząca się fasolka. Yummy, yummy. <laughs> I po jajku sadzonym jeszcze do tego wszystkiego. I tak będziemy sobie dzisiaj zasuwali. Kawka cappuccino zrobione już dla Asi. Ja właśnie odpinam się spod ekspresu z moją kawą czarną. Dzień oficjalnie możemy uznać za otwarty i rozpoczęty. Zatem, kochani, działamy. Z kamerą wśród śniadaniowców tak wygląda już na talerzu nasze śniadanie. Pokazałem Asiowe, bo moje sadzone się postanowiło po prostu rozbadziewić. No nic, smacznego. Siedzimy, jemy śniadanie i nagle z niczego zaczyna tu coś grać. Samo z siebie. Samo się włączyło zupełnie. Stop!
No samo się włączyło. Gdzie to się wyłącza? To jakaś jest chora akcja. Po prostu to jest straszne. Mamy duchy. Przecież to jest niemożliwe. To było wyłączone. Nikogo w domu nie ma oprócz nas. Niezła akcja. Nie to, żebym się przestraszył, ale siedzimy i nagle... Dobra, wracam. Wyruszyliśmy <clears throat> na miasto. Znajomy się odezwał z prośbą o pomoc przy przeniesieniu gabarytów, więc jedziemy z Asią na dwa bajki. No i właśnie, teraz się odbywa pierwsze tankowanie. Jestem ciekaw, ile tam wejdzie. U mnie to jest moment, do pełna. Pyk, 2 litry wchodzą, <laughs> dziękuję, po krzyku. A tam, no dłuższa robota. Do tego baka zajrzę. Leci, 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 leci. Ile tego leci? Już dycha weszła. Come on, it smells so nice. <laughs> Asia nie lubi zapachu benzyny. No, ponad 10 litrów weszło. To zacna ilość. Dobra, płacimy. Roboty fizyczne zakończone. Przenieśliśmy taki betonowy stół i siedziska. Ciężkie w cholerę. Ostatecznie był Daniel też do pomocy. W 2,5 osoby udało się nam przenieść, bo nasz znajomy raczej tęgiego wzrostu i siły nie jest, ale no, wspólnym, jakby wspólną pracą, prawda, wszyscy się bogacą, więc udało się to zrobić. Przyjechaliśmy teraz do takiej kawiarni dość znanej tutaj w Siem Reap, popularnej, Brothers Coffee, miejsce, czy Brother Bong Cafe dokładnie. Oni się tutaj szczycą tym, że prażą własną kawę i że generalnie kawa tutaj jest dobra, ale ja już dzisiaj dobrą kawę piłem w domu z naszego ekspresu, bardzo, bardzo dobra kawa. I nie będę zamawiał kawy. O, ja tu nie siadam, baby, because I will fall down. Coś innego teraz zobaczymy sobie, co mają. I będziemy pili. Nails. Tak, jesteśmy u Chińczyka jeszcze na takie, no właśnie, nie, tak przejęliśmy obok, no i zatrzymaliśmy się. I no nie, znaczy nie planowałem nic kupić, no a już mam tam koszyk, musiałem zostawić na dole, zawalony po prostu tak po... Pff. A jeszcze idziemy na górę tutaj i zobaczymy, co tam wynajdziemy. No właśnie, 50 dolka. Kurka, no właściwie, no nie, no wzięliśmy trochę rzeczy, bez przesady, ale 50 dolarów to nie mało, no przecież to głównie jakieś takie pierdoły, chusteczki jakieś, coś tam. Dobra, no, trudno, co zrobić. I teraz, na czym polega główna różnica między na przykład takim Royal Enfieldem a Dreamem? Taka, że na Royal Enfieldzie nie znajduje się żadna siata, natomiast na Dreamie już tak. I to w sporej ilości, bo tu po prostu można, bo się da, bo jest łatwo.
Chyba idzie na zmianę pogody, bo powiem wam, że tak mnie tąpnęło, że no, praktycznie zasnąłem na siedząco, tak. O Jezu, aż się musiałem zerwać po prostu na równe nogi, żeby nie popaść w jakąś stagnację. Kuraki tam sobie grzebią, kąpią się w tym piasku, sobie leżą. 1, 2, 3, 4. Gdzie jest piąte? Piąte przez dziesiąty. Kurak. Nie, nie w kurniku, no nie wiem. Ej, szybko zrobię coś do jedzenia sobie. Tak na biegu. Zostało trochę zielonej. Szczelny za mną tam macha skrzydłami. O, ta jedna bidula to niewyraźna ciągle. Zrobię zieloną fasolkę sobie z mięsem na patelni smażoną z czosnkiem. Ale teraz chciałem jeszcze sprawdzić, bo dzisiaj robiłem testy tych marynat różnych. No i powiem wam, że wygląda to obiecująco. Ale najpierw tutaj sobie takie cyk, cyk. I zaraz spróbuję. Mało solnego, no bo to jeszcze nie jest kiszone oczywiście. Ale się łacha. Odpalił się kogut. Czosnek czosnkiem. Dam radę jedną ręką przekroić, czy nie? Nie dam rady. Dobra, to poczekajcie, wiecie co? Zostawiam tak. Nie, w środku to jeszcze nie zrobione zupełnie. No taki mało solny może być właśnie. No, mało solny, pyszny. Rewelka. Włączyłem ekspres. Jeszcze jedną kawę sobie strzelę. Trzeba wstać na równe nogi. A tak wygląda danie w ostatniej fazie przygotowania. Jeszcze dosłownie pół minutki, minuta i lecimy na talerz. Chłopaki nam tutaj orlika nie przymierzając, czy narodowy w ogóle zrobili w gałę tutaj rżną przed bramą. A ja jadę teraz, muszę jedną rzecz jeszcze załatwić tak na biegu. No i jadę podpisać kontrakt, wpłacić pieniądze, depozyt, pierwszy miesiąc z góry, czyli takie standardowe tutaj opłaty. Pomierzyć jeszcze od razu, wziąłem miarkę, zmierzyć wielkość łóżek, między innymi materace, żeby wiedzieć, jaką pościel zamówić. No, to działamy. Przyjechałem na podpisanie kontraktu, pan Lurkowski już jest, ale czekam jeszcze na właściciela domu. I tak sobie idę w drugą stronę tym razem, nie do głównej drogi, tylko jeszcze w głąb bardziej. I proszę, tu jest też taki sklepiczek jak u mnie pod domem, dosłownie obok. A to taka poręczna sprawa, mieć taki sklepik pod ręką.
Tutaj taka fajna, no muszę powiedzieć, bogata dzielnia. To wygląda bardziej na jakieś apartamentowce niż na prywatne domy. Tak szczerze. No to jest prywatny dom jakiś. Tutaj też jest taki ładny domek. I tu chyba się kończy już ulica. A może nie. Tak, w tą stronę na pewno tak. W tą stronę też. Tam już jest jakiś prywatny dom. Czyli to jest po prostu taka ślepa wewnętrzna uliczka. No i właśnie, tak jak powiedziałem o tych apartamentowcach, to rzeczywiście tutaj są przynajmniej dwa takie spore. Chociaż to też wydaje się, że coś takiego właśnie. No i tutaj mamy takie normalne, takie w zachodnim stylu, przynajmniej z zewnątrz. Jeden tutaj i drugi zaraz za nim. No ja idę, jak tylko mnie otworzy Jurek drzwi, to idę mierzyć te łóżka. O taki na przykład tu apartament. Owiec. Czy to jest jeden i ten sam? Nie, chyba dwa oddzielne. Dwa osobne. Kontrakt jest podpisany już, także już pieniądze, co najważniejsze, poszły. Kontrakt kontraktem, ale pieniądze poszły, także to już jest jakby załatwione. Ja tutaj chodziłem teraz tylko, żeśmy ustalali pewne rzeczy, bo tu na przykład, nie wiem, tu na dole nie ma w ogóle armatury. Tutaj, prawda, jakieś resztki tylko leżą, to mają to wszystko zrobić. Ma być pomalowane tutaj, ale oni się cały czas walczą ze mną, do jakiej wysokości będzie pomalowane. No wszystko jedno, jak jakiej by nie pomalowali, to ja będę musiał po prostu resztę zrobić. No. Co oni tu zrobią, to zrobią, a później jest jeszcze na pewno będzie sporo roboty. No tak, może w ten sposób. No ale dobra. To już się załatwione, jeszcze tylko teraz na górę. Oczywiście tu mają posprzątać i tak dalej, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja tu przyszedłem. Ulalalalalalala, będzie trzeba to wszystko ładnie poprać, albo nawet wymienić obicie, nie wiem, zobaczymy. Jest jeden mały stolik, ale tylko jedno krzesło. Chyba na dole widziałem krzesła. Powinno być ok. No to już mam pomysł, jak to zrobić. Pójdą kuchnie indukcyjne, dam tutaj, nie będę dawał gazowych. Ale to jest ta nowoczesna indukcja, czyli nie biorąca prawie prądu. Opłaca się bardziej niż gaz. To jest część z tych. Dobra. Po co przyszedłem, czyli sprawdzić. Oh, thank you. 180. Ok. 180. It's 2 meters, so it's standard.
2 meter?
Yeah, for sure it's standard.
You're right. I agree.
And to też pewnie 180. Zaraz sprawdzimy. Cyk.
Same.
Tak jest.
Same?
Jest, same, same, same. Ładne łóżko.
Nice bed. Eh?
Yeah, the bed is very nice. Aha, jest szafa. Dobra, nie ma wprawdzie tu czegoś, ale jest to jakieś Mosquito net.
Then we have a
Z tej strony też jest jeszcze w tym pokoju. A tu widok na bardzo ładny apartamentowiec też. To fajnie. Tutaj już dogadane jest, to są sąsiedzi, to jest rodzina. Tam śmieci się będzie wystawiało. Ok, tu jest drugi, nie tu, to w drugim pokoju. Ok. Czyli ten ma szafę, ma jakiś stoliczek. Czy tutaj armatura jest? Tutaj jest wszystko. Pięknie, ciepła woda. Tylko poczyścić. No oczywiście pościele to wiadomka. Tutaj trzeba będzie coś z tym zrobić. To weźmiemy jakiegoś szpenia, który nam to zrobi. No nie, tak trochę wygląda, były poprzekrzywione, ale to nieważne. Jest też szafa tutaj. Spore lustro. Tu armatura cała jest. Tu wszystko jest tutaj, tylko trzeba będzie ładnie poczyścić i reszta jest. No to dobra, to chociaż ta góra już widzę, że będzie ok. Małe biureczko, też piękne. Dobrze, dobrze, jest nie najgorzej. Nie najgorzej. Z tymi sofkami to mnie trochę martwi, że to takie, no widać, że używane, ale dodamy do przycia na nowe. I tyle. Chyba że to się da zdjąć może jakoś. You think that you can take it out to the laundry?
Yeah, you could take it.
A jest, można to zdjąć.
You could take out, no problem.
Ok, so I will take it.
Easy to clean.
Ok, good.
Fine. Like this easy.
Dobra, to przynajmniej tyle jest, że spróbujemy wyprać. Jak się uda, to jakby dam to do pralni. Jak się uda, to spoko. Jak się nie uda, to drugie spoko. Tu dwie jakieś poduszki małe są, ale trzeba kupić po prostu. Poduszki tutaj, do tej pościeli. I poduszki tutaj jest jakaś jedna, ale to dobra. Trzeba kupić nowe. Ok. Na tą chwilę wiem wszystko. Even TV. You think it's working?
I don't think it will because no electric.
Wyłączony i prąd wyłączony, to nie będzie działało. Dobra, to najmniejszy problem jest. Okidoki, to... Oh, thank you. <laughs> Właśnie tego szukałem. Dobra, no to mamy sprawę zamkniętą. Teraz tylko trzeba to doprowadzić do no, przyzwoitego wyglądu. No przyzwoitego to nawet mało powiedziane. To musi po prostu dobrze wyglądać wszystko. I tyle. Z zewnątrz też wypadałoby tu pomalować. Trochę roboty przy tym będzie, trochę trzeba będzie w to zainwestować pieniędzy, ale później będzie fajna miejscowa. Tu ładny ten stół jest z tym krzesłem. O, miałem rację, są te cztery krzesła, to one pójdą na górę. Dobra. Lodówka do umycia całkowicie, ale podobno działa. To się później sprawdzi. Muszę lodówkę na górę tym kupić. Okidoki. Będzie dobrze. Tu też ma być posprzątane. No, jestem dobrej myśli. Ta góra ładna. Tu też się da doprowadzić do tego, żeby wyglądał dobrze. Tu coś trzeba by wymyśleć tylko. A zresztą zobaczymy. Dotarłem właśnie do restauracji. Dziewczyny siedzą nad liczbami. Pytam się, dużo pieniędzy będzie dla mnie? O, dużo, dużo. <laughs> Czyli nic, <laughs> pewnie jak znam życie. Dobrze, niech sobie siedzą, niech liczą. Najważniejsze to liczyć na siebie. Ja muszę dzisiaj jeszcze pogadać ze Ros. Tak.
No mam sprawę do niej. I co? I co? Ma być Cebel dzisiaj. Adam mi mówi, że zaprosił Cebel, że ma wpaść Cebel. Ja znowu zaprosiłem Lurka, pośrednika nieruchomości. Nie wiem, czy przyjedzie, jeszcze mi nie potwierdził. Ale to tak sobie najwyżej chwilkę posiedzimy w takim albo innym gronie. Może Daniel wpadnie z Kasią. O, też się zapraszaliśmy, może się też pojawią. No, generalnie taki dzień pod znakiem zapraszamy do reklamy. Zobaczcie, jak się podpiął elegancik tutaj podlanego browarka. Smakuje piwko? Elegancik, czesany w kancik. <laughs> Biega dookoła. No siema. <laughs> Dobra, pij w spokoju. Dobrze, dobrze. Matko jedyna, bez nerwacji. Szarita podlewa trochę rośliny, bo rzeczywiście parę dni już bez deszczu praktycznie. Natomiast Sros pojechała kupić coś do jedzenia dla dziewczyn. Także prawie sama zostałem tutaj, no. Czekam na pozostałych. Przydała mi się jakoś umówić na przywiezienie pozostałych rzeczy naszych. Bo to tak jeden transport poszedł, ale miesiąc się zbliża do końca i co? Proszę bardzo, jak się zjeżdżają teraz z nienacka nagle osoby, różne, różnorakie. Wróciła już z zakupów. Aha. Ale przyjechał też Cebe, jest kapelusz, bez kapelusza, bez nakrycia głowy, że się tak wyrażę. Jest Jadam z papierosem i się siedzimy. A jeszcze ma przyjechać parę osób. Między innymi ma być Lurkowski.
Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Raport Akcji.
Zaprosiłem go w związku z długą już współpracą i owocną bardzo. A niechże zacierzgnijmy znajomość na nowy poziom, na inny i bardziej, naprawdę, po prostu budowanie relacji, no może o tak, no.
Nie nagrywaj sobie, co chcesz. No zaraz, spokojnie.
Wszyscy nagrywać.
Czy coś ktoś chce powiedzieć, bo jest okazja, bo jest Hyde Park, proszę bardzo.
Tak, że wyciągamy Marcinowi minuty tego filmu jak najdłużej, tak więc ja powiem, że jest fajnie i żebyście oglądali, wpadali na nasze wszystkie kanały, tu 4, 5, 4 youtuberów w tym momencie, ponieważ Kapelusz też jest youtuberem.
Dziękuję. Wspaniale, kapelusz, że jesteś youtuberem. A co chciałbyś coś też powiedzieć?
Tak, chciałbym powiedzieć.
Dobra, spoko. <laughs> Nie no dobra, żartuję, mów.
<laughs> Chciałbym pozdrowić serdecznie wszystkich widzów kanału Popas w Pieprz.
O, bardzo dziękuję w imieniu widzów.
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Ogólnie no, jest tutaj już przed przejęciem Polonia, więc fajnie jeszcze spotkać się w tym gronie i wiecie, zakończyć ten epizod wspólnie, także pozdrawiam.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Także pozdrowienia zostały do Państwa posłane. Gorące, ja się oczywiście dołączam, a teraz dołączam się do naszych gości, współbiesiadników. Jak widzicie, stół zastawiony po grubasie. No, dzieje się, prawda? Widać, że końcówka restauracji. No, niby nic się nie dzieje, ale cały czas w akcji. Tutaj trochę frytek, tu trochę ogórków kiszonych. Ser, wyciągamy ser. Jak to się nazywa? Romano, Parmigiano, no Parmigiano Romano, to się samo wyklucza, samo z siebie.
Adam, jak ten ser się nazywa? Romano Piccolo Colo del Antoniano.
Antoniano.
Piccolo Colo del Antoniano di Romano Parmigiano. No w każdym razie ser też idzie na stół, a później pierogi, później jeszcze parę innych rzeczy też będzie wchodziło. Także kuchnia wre, goście i znajomi również, no wrą to mocne słowo, ale siedzą i czekają. Dojechaliśmy do domu. No, muszę powiedzieć, że naprawdę było bardzo fajnie. No, restauracja restauracją, spotkania ze znajomymi, to jest jakby klucz wszystkiego. I czy to się odbywa w restauracji, którą posiadasz, czy w domu u ciebie, czy nawet gdziekolwiek indziej na zewnątrz, to nie ma znaczenia. Po prostu spotkania z ludźmi, których lubisz, to jest najważniejsze. No w każdym razie, dzisiaj było dużo spotkań, ale one się skończyły i my żeśmy wrócili właśnie w tym momencie do domu i no, będziemy się szykowali do spania, no po prostu. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry, ale do widzenia. Kochani, to dogrywka na zakończenie odcinka. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego epizodu. Zapraszam serdecznie na jutro, 7 rano czasu polskiego, na kolejny odcinek. Dzisiaj życzę Państwu wspaniałego dnia. Przypominam o łapkach w górę, jeżeli się podobało. Subskrypcja kanału, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze. No i komentowaniu tego, co żeście widzieli. Miłego dnia, spokojnej nocy i do zobaczyska jutro. Trzymajcie się. Cześć, hej.
Partnerem odcinka jest serwis nieruchomości w Kambodży.pl. Twój zaufany partner w Kambodży od 2009 roku. Pomagamy Polakom w zakupie nieruchomości, realizacji projektów deweloperskich, obsłudze prawnej, zakładaniu i prowadzeniu firm, otwieraniu kont bankowych, wizach, pozwoleniach na pracę, anonimowym transferze środków oraz wymianie krypto. Sprawdź www.nieruchomościwkambodży.pl.